No i dobra, o piłeczce dzisiaj króciutko. Jedna w sumie dla mnie przykra rzecz, że norweski Bodo Glimt wczoraj odpadł z Dynamem Zagrzeb 1-4, więc Bodo Glimt zagra w Lidze Konferencji lub Lidze Europy. Do tej pory nie umiem tego stwierdzić, co tam się, czy po czwartej rundzie, gdzie te drużyny spadają. Natomiast słuchajcie, ale to co dzisiaj najważniejsze jest to, że Lech Poznań i Raków Częstochowa dzisiaj rozgrywają swoje mecze rewanżowe w ramach eliminacji Ligi Konferencji. I co następuje? Następuje tak, że Slavia Praga dziś podejmuje Raków Częstochowa o godzinie 19. Meczyk odbędzie się na TVP2. Pierwszy mecz Raków Częstochowa wygrał 2-1, to chyba wszyscy wiemy. Był drużyną mocno przeważającą, silniejszą, mocniejszą, szybszą, bardziej zorganizowaną, zdeterminowaną itd., itd., itd. Więc, ale mimo wszystko mecz w Pradze troszkę mam małe obawy przy tym spotkaniu. Mam nadzieję, że Raków sobie poradzi. Natomiast słuchajcie, nasz mistrz Polski, poznański Lech, jedzie dzisiaj do Luksemburga. Znaczy właściwie piłkarze i cała kadra prawdopodobnie już tam są. Mecz rozpoczyna się o godzinie, słuchajcie, 20:30 i będzie transmitowany przez TVP Sport. Pomimo tego, że Lech Poznań wygrał ten mecz 2-0, ja mam osobiście przed tym meczem chyba większe obawy, czy uda się, patrząc przez pryzmat tego, jak Lech gra na początku tego sezonu oczywiście, że Lech Poznań może sobie w tym meczu nie poradzić, choć powinien sobie poradzić. Są generalnie trzy scenariusze. Jest scenariusz różowy, to znaczy taki, że obie drużyny przechodzą do Ligi Konferencji i będą rozgrywały swoje mecze w fazie pucharu, w fazie grupowej, a to oznacza, że rozegrają minimum 6 spotkań w tym sezonie jeszcze w europejskich pucharach, więc to dla klubów jest plus pieniążki, kibice, telewizja, kasa, no i przede wszystkim fajna rywalizacja sportowa, która te kluby może spotkać. Może być scenariusz taki pomarańczowy, że przejdzie tylko jedna z tych drużyn. Ja typuję w Rakowa, nie wiem jak z Lech Poznań, może przejdzie Lech Poznań, może nie przejdzie Raków Częstochowa, ale generalnie, że chociaż będziemy mieli jednego reprezentanta polskiej ekstraklasy w europejskich pucharach. Oraz czarny scenariusz, słuchajcie, że obie drużyny sobie nie poradzą. Ja już chyba o tym mówiłem, ale przypomnę, w zeszłym roku Raków Częstochowa fantastycznie przez eliminację i między innymi wyeliminował Rubin Kazań. Przecież wszyscy ich skazywali na porażkę, a tam no, po fantastycznym dwumeczu im się udało. Pamiętam rzut karny obroniony przez Dżordżewicza. Wygrana, tam chyba była Poznania, tam chyba była wygrana w Moskwie. Nie wiem gdzie ten mecz był chyba na Łużnikach rozgrywany w Moskwie, ale w sumie nie jestem pewny. W każdym razie tam Raków bardzo fajnie sobie poradził. No i niestety ku memu w sumie wtedy największemu zdziwieniu Raków wtedy rozgrywał mecz rewanżowy. Pierwszy mecz wygrali 1-0 u siebie, czyli tak jak teraz jedną bramką. Nie ma bramek na wyjeździe, więc to się po prostu liczy tak samo.
I pojechali na wyjazd do Genk, do Belgii. No i tam przegrali niestety 0-3 i odpadli w ostatnim meczu eliminacji, co było w sumie szkoda, bo już wtedy ten wielki Raków tak powolutku powstawał i powiem szczerze, że ja w tym sezonie widziałem chyba 3 spotkania Rakowa i naprawdę wszystkie 3 mi się bardzo podobały. Naprawdę jest to drużyna totalnie inna niż wszystkie. Dobra, to w sumie tyle chyba o europejskich pucharach i drużyn, które tam grają. Z ciekawostek, jeszcze to w ogóle potwierdzę tą informację. Ja właśnie nie jestem pewny, czy wczoraj, bo mecz w ramach eliminacji Ligi Mistrzów rozgrywał PSV Eindhoven, grali z Rangersami ze Szkocji. Rangersi, którym osobiście też troszeczkę sympatyzuję. No i tak, słuchajcie. No i wczoraj Rangersi na wyjeździe. Pierwszy mecz w Glasgow był 2-2 na Ibrox Park, a wczoraj na wyjeździe na Philips Stadium w Eindhoven, słuchajcie, meczu, który notabene sędziował pan Szymon Marciniak. Rangersi wygrali 1-0 i awansowali do Ligi Mistrzów. Nie wiem, jaki dłuższy czas ich tam nie było, więc gratulacje. Trochę szkoda Holendrów, bo lubię tą piłkę, ale no chyba wygrali lepsi. W statystykach meczu lepsi byli jednak Holendrzy, no ale najważniejszy wynik jest taki, że jednak się udało Rangersom. Słuchajcie, jeszcze w innym spotkaniu Trabzonspor odpada z FC Kopenhaga i to Duńczycy awansowali do Ligi Mistrzów. Więc we wczorajszych meczach eliminacyjnych Ligi Mistrzów wchodzi Dynamo Zagrzeb, eliminując Norwegów z Bodo, Budy. Rangersi ogrywając PSV Eindhoven i Kopenhaga ogrywając Trabzonspor po serii chyba rzutów karnych. Nie, przepraszam, po pierwszym spotkaniu 2-1 w Danii. Więc wczoraj 0-0 i na Medical Park Stadium w Trabzonie piłkarze z FC Kopenhaga awansowali do Ligi Mistrzów. Wielkie gratulacje, bo prawda, to są kluby finansowo porównywalne do klubów typu Lech, Legia, Raków, Lechia Gdańsk. A zobaczcie, jaki ogromny sukces Duńczyków. Dobra, tyle dzisiaj o piłce, znaczy teraz przynajmniej o piłce. Zobaczymy, najwyżej sobie pogadam coś po meczykach, chyba że dwie drużyny awansują, no to sobie zrobimy live'ika, czy zrobię sobie live'ika, żeby sobie pogadać. Życzę Wam wszystkiego cudownego dnia i uważajcie, proszę Was, na drogach. Jeżeli jesteście rowerzystami, błagam Was, schodźcie z chodników, jedźcie ulicami, bo to jest straszne wsiurstwo jeździć rowerami po chodnikach. Takie jest moje zdanie. Papatki, trzymajcie się, hej.